Wiersz Krwawy biznes. Dziwny ten świat, śpiewał Czesław Niemen, o tym, czego ludzie dostrzec nie umieli. Najgorsza w tym świecie to liczba wojen, a ludzie twierdzą, że pokój by chcieli. Choć walki psów już dawno zakazali, co wydaje się logiczne i moralne, lecz by ludzie wzajemnie się naparzali, od tysiącleci było i jest legalne. W dodatku za odmowę karają z kretesem, co najmniej więzienie lub kara śmierci. Przecież wojny zawsze były tylko biznesem dla nadludzi bez granic chciwości. Jak to możliwe, że ludzie się na to nabierają? Czy nie widzą, że tu chodzi o wielkie biznesy? Banki ze zbrojeniówką łapska zacierają. Dlaczego nabieramy się na te ich frazesy? Dlaczego tylko wojenne są ciągle debaty, zamiast do skutku starania o pokój? Może to ich trzeba pakować za kraty lub chociaż pogonić ich w pizdu lub w chuj.